Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie po raz pierwszy taki daily vlog z części dnia mojego życia. No i dzisiaj będziemy jechać do wujka mojego motorem, bo, a no właśnie, bo to zaraz opowiem, jak będziemy przy motorze, więc bierę ciuchy i idziemy do motoru. No dobra, ja już motor wyprowadziłem, no i będziemy jechać do wuja, bo wczoraj budowaliśmy karmnik dla ptaków. Oczywiście do wuja biorę maskę dla bezpieczeństwa. Więc odpalamy Yamaszkę i ruszamy w drogę. Po pół godzinie jazdy dojechałem do wuja i idziemy oglądać karmnik. Tu jest nasz karmnik. Chwilowo jeszcze bez dachu, ale to będziemy kończyć. Podstawą są takie trzy deski. A drugą podstawą taką pogrubioną jest kawałek chyba szafki czy cokolwiek, nie wiem, co to jest. Wujo, co to jest? Co? Co? No to podstawa, skąd to wziąłeś? Z kawałka szafki? Co?
Z jajca strusiowego.
No widzisz, no. Dobra, z nim się nie da nagrywać, bo to jest taki lewus. No i co? <laughs> Tu mamy takie cztery podpórki pod dachem. Pod kątem 45 stopni są te wycięcia, no i będziemy kończyć dach. Dobra, naszym dachem będą takie deski z szafek. Dobra, mamy nową koncepcję dachu. Będą dwie takie deski w tą stronę i w drugą. I taka błazeria po długości tutaj. Dobra, teraz tak, bierzemy miarkę. Na pół to będzie 55, to będzie 27,5 cm. Tniemy piłką i jedziemy dalej z robotą. Tak, wuja? Teraz tniemy drugą deskę. O, jest druga deska. Szerokość tej deski jest 11. Nogi jest 5. Mamy 6 cm zapasu. To po 3 cm z każdej strony trzeba sobie odznaczyć. O, i tutaj będzie nasza noga. Jak się przykręci, to będzie tak. Sprzątajcie, bo Baśka jedzie. Baśka blok.
To jest do wywalenia już.
Zostaw to. Dajmy jeszcze kleju na deseczkę. O.
Kleiku dałeś trochę?
Tak.
No to super.
Dobra. Ale się trzyma elegancko. Teraz drugą deskę. Mniej więcej tu mamy te kreski na szerokość. Tak nakładamy trochę kleju tu. Dobra. Tutaj. Tu.
MacGyver.
Tu chyba tak, to nie? O, no tak.
Gdzie żeś zwinęła ten wąż żółty?
Kurwa, to będzie łaził mi.
Mańka, gdzie żeś ten wąż? Ale żeś go zwinęła jak dole.
Dobra, elegancko. Trzymaj tam nogą. O. Teraz odwracamy i drugi bok to samo. Tak wygląda nasz karmnik. Teraz będziemy kłaść resztę dachu. Teraz będziemy kłaść deski te po długości dachu i z dwóch stron będą wystawać po około 15 cm z jednej, jak i z drugiej strony. Mówię, trochę skomentuj.
Jak będzie zrobione w całości, to ci skomentuję.